Omówię rozwiązanie zadania iloczyn sumy w języku Pascal. Na początku słowo kluczowe program i nazwa programu, iloczyn sumy, w tym wypadku średnik. Następnie definiujemy obiekty zmienne. Potrzebujemy trzy obiekty, więc A, B, C, zakres byte. To jest od 0 do 250. Takie są dane w programie. Następnie początek, koniec programu z kropką. Pierwsza instrukcja. Wczytujemy A, B i C. Średnik. Druga instrukcja. Wypisujemy wynik działania iloczynu pierwszego elementu przez sumę dwóch kolejnych. Dziękuję.